Cześć, witam Was widzowie w drugim odcinku kanału. Z tej strony Hubert, a w dzisiejszym materiale jedziemy na tor Motopark w Koszalinie. 6 ciekawych pojazdów i 6 kierowców będzie walczyło o najlepszy czas na torze. Karą za ostatnie dwa miejsca będzie zjedzenie dwóch zupek, szóste miejsce będzie buldak, a za piąte miejsce będzie coś takiego. Będą auta 500 konne i 200 konne, choć na tym torze nie ma to większego znaczenia, ponieważ tor jest bardzo wymagający, jest dużo zakrętów, mało prostych, także tutaj liczy się zwinność, a nie moc, ani waga. <laughs> No, waga też liczę. Ja w dzisiejszym odcinku będę jechał albo Dodge'em, albo Jeepem. Jeep Grand Cherokee 6,4 litra, 480 koni, na nówkach, oponach, napęd na 4, także mi się wydaje, że z nim będę dalej od zupek chińskich. A teraz poznajcie chłopaków i ich samochody.
Siemanko, witam was wszystkich. Nazywam się Dawid. Chciałem wam zaprezentować samochód, jakim jest Audi S3, 300 koni mechanicznych, przyspieszenie do setki 4,6 sekundy. Dzisiaj na torze pokażemy, jak to będzie chodzić. Jest świeżo po regeneracji Haldexu, więc mam nadzieję, że pokażę tu moim przeciwnikom to, co ten samochód powinien zrobić z nimi, czyli ich zniszczyć, bo nie mogę jeść ostrego, więc nie mogę w dniu dzisiejszym przegrać.
Siemano, jestem Dudek. Dzisiaj jedziemy moim maleństwem, że tak powiem. Jest to Dodge Challenger 1320 z silnikiem 6.4 deklarujący 492 konie, 650 Newtonów. Co dzisiaj tutaj <laughs> pokażemy? Ja wiem, Brian, ja wiem. Auto waży ze mną jakieś 200, także niczego nie obiecuję. Stawiam na ostatnie miejsce i czy jestem gotowy na tą ostrą zupkę? Ciężko powiedzieć. Konkurencję mamy dosyć wysoką. Jestem najcięższy, także mówię, podejdę do tego na luzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Siema, jestem Kornel, będę jeździł dzisiaj CLA 45 S2 AMG, 20 rok, 420 koni, 500 Newta, napęd na 4 koła, wszystko poszperowane, także zachowuje się jak Lancer czy Subaru. Do przeciwników i tak z wami wygram.
Cześć, jestem Maciek, to jest mój Mercedes C63 W204 w wersji Performance, 2012 rocznik. Mamy tutaj 487 koni mechanicznych, 640 N, zaszperowany, zakuty motor, tak jak w SLS-ie. Także jedyne, czego auto nie ma na dzień dzisiejszy, to tylnych opon, bo są <laughs> praktycznie zużyte, więc może być ciężko, ale powalczymy, byleby nie jeść tej zupki.
Szczęść Boże, jestem Eryk, tu jest moja Toyotka. 2,4 litra, 240 koni. Niestety najmniej, ale jest najlżejsza. Wszyscy mają praktycznie dwa razy więcej koni. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że zupki nie zjemy. Najwyżej będzie piekło dwa razy.
Kierowców już poznaliście, samochody już poznaliście. Wyruszamy na tor, idziemy rozgrzać oponki, silniki, dogrzać olej. No i zaczniemy robić czas pomiarowy.
Wszystko się sypie w samochodzie, bo rozdały się monety, ale powiem szczerze, myślę, że jestem zadowolony. Zobaczymy, co zrobią chłopaki. Mam nadzieję, że nie będę musiał jeść tej ostrej zupki, bo ciężko to widzę.
Dobra, my już jesteśmy po wyścigu. Nie wiem, jak tam poszło. Tyle co mogłem, to zrobiłem z tym Dodge'em. Więcej nie potrafię. No i jestem bardzo ciekawy, jaki czas będziemy mieli, bo chłopaki mają dobre sprzęty. No i co, zaraz się okaże. Jedziemy szybko, kurde, do chłopaków, bo nie mogę się doczekać czasu.
Mogło być troszkę lepiej, troszkę za dużo poślizgu w ostatnim zakręcie, ale było dobrze.
Opon to uważam, że całkiem nieźle pojechaliśmy. <laughs> Skupiony jestem strasznie, więc nie wiem, co mam powiedzieć. No starałem się jak najlepszą nitkę toru obrać. Czas pokaże, nie wiem, jaki mamy wynik. Na bank Kornel wygra. Ale jak będę drugi, to i tak będę zadowolony.
Mówiłem, że z wami wygram. <laughs>
No jest ciekawie.
Zacznijmy od tego, że ten tor znam od wielu lat, jeździłem na nim, ścigałem się dużo gorszymi samochodami niż dzisiaj, ale coś tam pamiętałem.
The White Crew, powiedz, że The White Crew k***a, jest pierwsze, drugie, The White Crew.
On i tak słaby. Dużą stratę, okej, drugi, ale dużą stratę miał do mnie. Co jeszcze? Samochód niedogrzany, w ogóle opony nieprzyczepne, ale jakoś dało radę. Emocje żadne. Jeśli jeździlibyście w rajdach, to byście wiedzieli, że to są <laughs> żadne, ale fajna zabawa i tyle.
<laughs> Udało mi się wykręcić drugie miejsce, Kornel pierwsze, czyli The White Crew rządzi, oczywiście. Dziwię się, że Eryk w Toyocie GR taki kiepski czas wykręcił, bo jest też liczyłem, że będzie coś w granicach mojego, że bardziej z nim będę rywalizował, jako fura z tylnym napędem. Ale coś mu nie poszło w takim razie. No i jestem tak naprawdę negatywnie zaskoczony Audi S3. Też liczyłem, że jako czterobud taki lekki zrobi jakiś fajny czas, też coś takiego, że będę z nim rywalizował, a chłopakom się nie udało. Może następnym razem, kto wie, zobaczymy.
Ja już jestem po mierzeniu czasu, jestem z czasu bardzo zadowolony, nie jestem ostatni, byłem pewien, że będę albo ostatni, albo przedostatni. Udało się być. Nie jestem pewien, bo jak zobaczyłem, że nie jestem ostatni, to już się tak ucieszyłem, że nie będę tej zupki jadł, że już olałem to.
Było ok, mogło być lepiej, ważne, że nie jem zupki. I to jest najważniejsze, zobaczymy, jak inni się męczą. <laughs>
No powiem tak, jednak czas na mnie, muszę zjeść zupkę. Nie jestem z tego powodu zadowolony. Zepsułem start, ale nie będę się tu płakał, trudno, zobaczymy. Jutro dogram relację z kibelka. Coś czuję, że będzie bardzo źle.
Tak jak obiecałem, niestety fizyka zrobi swoje, także masa samochodu wygrała. Ja ostatni, także jemy zupkę.
To mi wpadł pod drugi samochód pod spodem.
Powiem ci tak, przy następnej konkurencji to ja nawet nie ruszam, po prostu będę jadł.
Ja musiałam kurwa nurkować pod tym samochodem, żeby to wyciągnąć, kurwa. Ja
Ale przecież ja byłem pewny, że będę ostatni, że minuty nie zejdę. Stało się? Stało się.
Oni chowają już chyba je.
Tego kardy zje tą zupę, wsiądzie, jak będzie go na kibel gnało, to szybciej przebiegnie tor, kurwa.
Maciek.
To siedzenie go ten, przyssa, będzie mu gówno wylatywało, my będziemy z tyłu się ślizgać, kurwa, jak w Mario Kartach. Zamiast bananów będzie gówno, kurwa, <laughs> po tej zupce.
Aż ślinka cieknie.
Zapachu czuć, że ostre.
Tak? No. Zapraszamy dwóch nie najlepszych do stołu.
To kurwa, jak będzie zdychał, to się trzymaj, nie?
Ten założył okulary do czytania, kurwa.
Pokaż widzowi, jak będziesz płakał.
Startujemy?
Nie wiem, zobacz.
Nie pij przed!
Ej, no co? Ej! Fal start.
Oszustwo!
Zaraz będziesz dwie.
Tak.
Można sam makaron zjeść?
Możesz sam.
Dziękujemy. Wiesz co? Tak jakby delikatnie tak może stópkami po gardełku. <laughs> Czujesz?
No, tak delikatnie, no. Nie wiem, przygotowałem się do tego 2 tygodnie, to w sumie to tak jest okej.
Nie widać po bardzo.
A poczekaj, no trochę czasu, niech to zacznie działać, nie?
Kefirem przepiłem,
Tak.
W porządku.
Już czerwone twarze się zrobiły.
Ale ja zawsze jestem czerwony. To wiesz, ze stresu przed kamerą.
Aha.
Też tak mam, no.
Dominik Toretto przed kamerami się nie stresuje. On się pompuje.
Między Toretto a Dudetto to jest różnica. <laughs> Może pomylili zupki?
Nie ma tragedii?
Mówię, że w chuja zabili pomidora, wam zabili.
A kto ma? Ty masz tego, ty masz czerwoną chyba, nie?
No ja mam tą...
Nie, to ty masz
Ja mam czarną.
Daj posmakować.
Jest.
A nie wiem, która gorsza.
No to z całego trzeba.
A może na dole jest wszystko, co najlepsze.
Dobra zupka.
Jak nie? Po prostu.
Coś nie tak?
Nie jest. Taka jest. A jest
Dobra, daj mi to, ja to kończę.
Dobra, niech je! Przegrał, to niech se kupisz, kurwa, taką, no.
Tak.
No dobrze.
Aha, bo wy tak.
Nie, dobra.
Teraz przesiadaj się na tą stronę i
A co się z oczkami stało?
Co?
<laughs> Płaczesz?
Na twój widok? Pokaż teraz twoją.
Trochę pali, no. No dawaj, no.
Nic nie jest, a nosa leci, nie?
Kurwa, jaki ty.
Trochę pali.
Powinieneś chodzić tak po targu. Dasz kawałek? Dasz spróbować? Mogę gryza? Może banana? Ja do baru przerwa wejdziesz. Ktoś będzie jadł, mogę pieroga?
Nie no, kurwa.
Nie jest źle, ale jego jest lepsza ogólnie, smakowo.
Tak?
No.
Która?
Twoja.
Twoja.
Naprawdę? Nie czuję smaku w ogóle.
Pali?
Nie, jest dobrze właśnie.
Co Byliście te zupki, bo Coś nie tak.
Coś nie tak. Weź dolej tu szela setki.
Pokaż.
Może to czarna jest po prostu taka słabsza. Bo ty masz czarną, a ty masz czerwoną.
No ale to jest 4 razy.
Albo poczeka.
Ale to Vivon jakiś tylko.
Za dużo wody.
Albo za dużo wody.
Muszę zjeść całe?
W smaku nie ma smaku w ogóle.
Jak nie ma smaku?
Ta nie ma, ta ma.
Ma smak po prostu wody z makaronem ostry.
Ta to samo. No weź Maciek, spróbuj.
Ta jest lepsza ogólnie, smakowo.
Pomidorowa?
Spodziewałem się czegoś gorszego ogólnie.
Też, no.
Może faktycznie jest za dużo wody. Ale się po co i tak. Także jest ciekawe.
Nie, no mi też jest gorąco. Trochę zielone ogniem, ale...
A może dopiero się zacznie? Czy nie? Nie, no ja pamiętam jak to jadłem. Nie dawałem rady.
Nie w tą dziurkę weszło. Nie w tą dziurkę mi weszło, kurwa.
Weź jeszcze Trochę pali, nie?
No czym dalej jestem, to trochę gorzej.
Mocniej, no. No troszkę, no.
O! David już miny robi.
No. Już zaczęła palić, no.
Zaczyna, no. Opóźniony start.
Jest takie...
Z opóźnionym zapłonem.
Turbo dziura mała.
No, mała turbodziura, no. Opóźniony start jak mój. Przez to jem tą zupkę.
Bo z dna weź.
Następnym razem, Hubert, zagadaj z jakimś kepsem. Niech specjalnie dla Wiktory zrobił właśnie dwa takie petardy ostre.
Już czuję, normalnie cały, że tak powiem, piecze trochę.
Ale że kolorów nie nabierasz?
Zielony ogniem.
A taką czerwoną masz, aż to wygląda, aż stąd po oczach czy... Daj. No.
Końcówka najgorsza.
Nie no, już jest chyba ostro, co?
Jest dobrze.
Samy raz tak. Jakby było jakieś nie wiadomo jakie, to byś nie dał rady.
Nie no, ja kończę to, no jak?
Jeszcze powinien backstage? Jutro rano na kiblu.
Mogę wysłać wam zdjęcie.
Dobra, razem będą zdychać w łóżku. Teraz ja.
Nie jest tego dużo.
Oliwia, nie jedz.
No pali. No strasznie.
Daj mi spróbować.
Ktoś coś, chusteczkę, coś, chusteczkę?
Daj mi, mistrzu.
No jest.
A ta była słabsza, ta jest delikatna.
Daj mi też dziaba.
Kurwa masz.
Masakra, Jezu, jak to pali. Jeszcze będzie najgorsze.
O, no ale...
Nie działa, nie?
Nie, jest takie ostre, ale nie wyżera. Ale jakbym cały miał
Jest przyjemna, ale jakbyś całą miał to będzie ten.
Nie.
Jak się wyciera, kurwa.
Chipsy najostrzejsze.
Po nosie mi ścieka tak pot.
Trzeba było przywieźć, no chuja.
Jakbym się płakał.
Ale tak jest idealnie ostre, tak daje.
Ale jest dobrze.
Jest w porządku, KFC jest ostrzejsze w ogóle.
Takie rzeczy, nie?
Masz. Poczekaj.
Koleżanka była u mnie.
Zjadłeś.
Dziękuję. No i co? Chłopaki zjedli zupkę. Nie było dla nich tragedii. Ten buldak dwa razy spicy to nie jest jednak nic strasznego. Myślałem, że naprawdę taki wykręci kichy, że oni nie będą mogli dalej funkcjonować, ale chłopaki zjedli jeszcze drugą, myślę, żeby dali radę. Następnym razem pomyślimy na pewno nad czymś mocniejszym, bo to nie jestem zadowolony, że oni tak sobie łatwo z tym poradzili. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jeśli macie jakieś fajne pomysły, to słuchamy. <laughs> Dajcie suba, lajka i komentarz i na razie.